A.
おーい。おーい。
Fu.
あれ人やで。
Co? Siema, ja jestem Kamila i dzisiaj oglądamy 8. odcinek Lato, kiedy umarł Hikaru. Jeżeli podoba wam się ta seria, to oczywiście zachęcam, żeby zostawić łapkę, bo mnie to mega motywuje. Ja osobiście uwielbiam to anime, bardzo mi się podoba. Odsyłam też oczywiście do opisu, jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć donatem, tam jest link do Tipply. Okej, koniec tego, skupmy się na anime. Tak więc w ostatnim odcinku wydarzyło się naprawdę, naprawdę dużo, bo Yoshiki próbował zabić Hikaru. Wbił mu dosłownie nóż. Nie wiem, nie pamiętam już gdzie. Tutaj gdzieś w brzuch jakoś, coś takiego gdzieś tu w bok. No i nie udało mu się to, kto by się spodziewał, ale Hikaru dał tą taką cząstkę siebie, już nie pamiętam dokładnie jak to było, dał tą taką cząstkę siebie Yoshikiemu, że dzięki temu nie będzie miał aż tak dużej mocy jako ten stwór, ten yokai, czy cokolwiek, to, z czymkolwiek on jest. No i ja kolejny raz już mówię to zdanie, że no, teraz chyba Yoshiki naprawdę się otworzy na Hikaru, chyba teraz naprawdę już mu ufa. Ostatnio też tak mówiłam i Yoshiki chciał go zabić, więc nie wiem, ale mam ochotę znowu to powiedzieć, że Yoshiki się chyba już naprawdę przekonał do Hikaru. Naprawdę chyba już teraz się przekonał i chyba naprawdę będzie między nimi dobrze. Nie wiem, czego się spodziewać, naprawdę. Boję się, że zaraz się tutaj w to zaangażuje ten, kurczę, jak on się nazywa? Tanaka? Ten blondyn? I że się zrobi nieciekawie. Naprawdę wiem, że Hikaru jest zły, on jest zły, ale nie chcę, żeby odchodził, <laughs> umierał czy coś. Dobra, zaczynajmy. Jak usunąć krew z białej koszuli? O nie, o nie, zaczynamy grubo. Hikaru jak siedzi, jak zbity pies. Wybielacz.
なんか殺人の証拠
Tak jest dosłownie.
実際そんな感じやろ。
<laughs>
母さんが帰ってくるまでに全部落とさんと。
Ale niezręcznie, nie?
そういやお前、傷はどうなっとる
さすがに直した。
ん？直し。
痛みはほぼ感じやんから。実生傷はほっとくけどな。
俺の決死の攻撃も無駄やったってか。
Na to wychodzi.
書いとったメモ。
うん。
抜き様。の 抜 き様。
Kurczę, naprawdę się na niego otwiera.
松浦のば あさんも言うとったよな、それ。
Chyba, nie? Niby niezręcznie, ale już jak jakoś
なんかわかるか？
ああ、それがな、これに関することをほぼ覚えとらんのよな。
domowo, nie? Kurde.
記憶にもやがかかっとって。
On serio mówi? Chyba ta.
なあ、俺がその、の抜き様なんか。
No, to ty.
さあ、わからん。
A ciekawe, gdzie on to potem weźmie, nie? Ta cząstka, bo ona jest ważna. Musiałem sobie obejrzeć opening, nie?
おー、それらしいもんはないな。
Super. <laughs>
手がかり途絶えてしもたな。
こらせっと。
Kto?
じいちゃん。
A, dziadek, okej.
うん。
さあ、このメモなんやけど。
うん。
On zaraz takie oczy zrobi.
そうや、光。
ん？
Ale stoją słodko, chwila! Sorry, jestem nienormalna, ale...
や、光。
ん？
Nie mogę.
七さんはどこやった？
ひ、なえ。
Kichi-san?
七さんを山に帰さんと、どうにもおらんのや。
ひちさんって？
あの人はな、かわいそうな人や。昔、あんなことをうぬきさんにお願いしやんかったら、この村は人殺しの村や。
Kto to jest Hichi-san? Mam wrażenie, że to słyszałam.
業が深い。ずっと昔から。
Klątwa.
じいちゃん？
Nie! On umarł?
あ、昇天しかけとる。
A, usnął. Boże. Już mnie tak straszą, bo tam cały czas jakieś morderstwa.
あ、
Cassie.
体調はもう平気なん？
Widzicie to? Widzieliście tego wąsa? Cassie! Zostaw to. Widzicie te wąsy? Zostaw to, what the fuck?
あ、平気。朝子は大丈夫やった？あの後。
No właśnie, niezręcznie było.
<laughs> いや、それがさ、あれから右耳だけ聞こえづらくなってまって、病 院でも原因わからんかった。
Uuu, no tak. Jakaś klątwa.
なんでやろね。
そっか。
Ej, zostaw.
ごめん。
なんで yoshiki が謝るん？誰も悪ないで。
Nikt tu nie zawinił, no nie wiem. Ale kto za tym stoi?
あのさ、あん時のヒカル、やっぱおかしかったよな。
Hikaru?
なんかヒカルやないみたいでさ、私が言うてた悪霊ってヒカルのこと乗っ取ってまったんかな。
<laughs> Nie, nie opętał go.
もしそうやったら、あいつのこと嫌いになる。
え、わからん。
あんまり嫌わんといてやってや。
ガチで言うとる？
いや、冗談。
Okej.
ごめん、遅なった。
Ta Asako nie jest głupia, wiecie.
朝子、右耳聞こえづらくなってまったらしい。
O, może Hikaru jakoś to ogarnie.
それは、多分俺がちょっと触ったから。
Zetknąłem?
さあ、俺がちょっといじれば、壊れんねん。
No to ją napraw.
朝子精神強いから、壊れんかった代わりに耳に影響出たんやないかなっつ。
お前がやったことやけどな。
耳くらいでよかったとは思っとるよ。
Tylko ucho.
苦情やな。
ああ、合唱コンも終わったっちゅうことで。
村の子を、ニカヒカルの正体の手がか
Masakra jakaś. Boże, zobaczcie w ogóle, jak on wygląda. Ta biała skóra taka, te takie pod oczami, te wory. On wygląda naprawdę jak emo.
り。ネットで見つけた不穏な地名のスレッド。首立ちって変な地名よな。他に地図。
A.
おーい。あーい。
来た。ま た化け物や。
Och, fu.
見たらあかん。みやんみやん。みやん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 。光る。
あれ人やで。
Co?
何？変質者？
Wyobraźcie sobie coś takiego widzieć na żywo w szkole.
あの不審者の人、入られてまったんや。
入られる？
うん。怖いのがこう、中に。
Ona czuje takie rzeczy.
この前の牧野も 多分野球部の先輩が急におかしなって暴れて怪我したって。
O, jak spojrzał nagle Hikaru, nie?
ヒカルは大丈夫なん？
俺？
めちゃくちゃ中に入られてまってるけど。
え、あはは、なんともないわ。悪霊耐性あるんかな。
そうなあ、みんなに何かあったらどうしよう。
Ja pierdzielę, niezręcznie. Ona się o nich martwi, a Hikaru jej zrypał słuch, nie?
最 近こういうの増えたな って思ったら、とうとう学校まで来とるもん。あたしじゃ何も できやんのに。
Przeklęta wioska.
流れが増えとること、あそこも気づいとったんや
どうしたらええんやろ。
な。なんとかするしかないやろ。
Creepy.
いざとなったら俺が。
どうしたん？
いや、なんか腕が。さっきぶつけたけど。
A czemu się nie wyleczyła?
痛み？希望ヶ山周辺の地図？
昔のな、明治前期の頃の首立ちも含めたここら一帯が載っとる。ここが天板山。ここが川やろ。やからここが。
Okej, czy Hikaru się zmienia w człowieka, czy o co chodzi?
うん。
ちゃう。右から読む。だるま捨て。
なんやその名前。
希望ヶ山の昔の名前や。首立ちの字も今と違う。だるま捨て、腕借り、廃村になった腕入りと、その下が足取り。
あと右下に伸びとるこの見覚えないとこと。
首立ち。
Ta laska chyba coś wie, nie? Z tej biblioteki.
これ、人の形か。
え？
ちゃんと体の部位と地名がリンクしとる。
What?
だるまって胴体のことか。
Creepy.
なほな気持ち悪い。
No.
首 立 ち村。
A, chyba jej chodziło o to, że są głośno.
近世初期に首立ち、腕刈り、腕入り、足取り、だるま捨ての5つに分村した。腕入りは明治中期にだるま捨てと合併。寛永2年の飢饉と疫病により多くの死者が出た。
へえ、長っ。
元は同じ一つの村やったんや。希望ヶ山も首立ちも。
ちょっと声大きいかも。
Dobra, jej tylko chodzi o ciszę.
そうせん。
いえ、学校の課題か何かですか？
あ、僕たち首立ちから山子通ってて地元のこと調べてみたいな。
あら まあ、私も首立ち出身なんですよ。
Ale on jest niezręczny.
そうなんや。
Wyciągną od niej... O!
つい最 近 母が亡くなるまでずっと帰ってませんでしたけどね。
Wyciągną od niej info.
もしかして松浦さんの娘？
Matsura. Jak na niego spojrzała? Czy ona też, tak jak ta Matsura, coś od niego czuje?
はい、私の母です。
Chyba nie.
結局会わないまま死んでしまったんですけど。
ご冥福をお祈りします。
松浦さん。
はい。
能抜き様って知ってますか？
そうですか。母はいまだにそんなこと。
Po tylu latach, czyli oni ją pewnie za jakąś wariatkę uważali, tą matkę jej, nie? Że gadała o tym, a nikt nie wiedział, o co chodzi.
大貫様の話は母がようしてました。母は幼い頃、あの山に忍び込んで何か恐ろしい目にあったらしく、能抜様がおるあの山には絶対に入るなと。
お、能抜き様って山にいる化け物なんか。
いや、神様のようなものやと。特定の捧げ物と引き換えに益をもたらしてくれる存在やったらしいです。
Za ofiarę.
特定の捧げ物。
やったってことは今はそうやないってことですよね。
そうね。能抜様はあの村が分村するずっと前から崇められていて、やけどある時の飢饉でたくさん 人が死んで、それを境にたたり神になってしまったんやと。
Przestali się do niego modlić i on się wkurzył.
やから絶対に山に入ってはならんよと。
Klątwy, okej.
松浦さんのお母さんは山で能抜き様見たんかな。やからおかしくなってしまったん？
そういうこと言うなや。
<laughs> Dlatego oszalała.
いや、ええですよ。母がああなったんはね、妹があの山で消えてしまったんが大きいと思います。私が小学生の頃、妹はあの山で行方不明になって。
え、それは能抜き様のせいでってこと？
<clears throat> Moja wina.
母はそう信じとったけど、まさかね。当時は村中大騒ぎでね、子供らは能抜き様なんてよう分かってませんでしたから。
Dowalił. Prawie.
あ、でもはじめちゃんたちは何か知っとったような。
武田のおっちゃん。
そうそう。
Pan Takeda!
なじみなんよ。あ、そうや。はじめちゃんのお父さん、武田のおじいちゃんに聞いてみるのはどうやろ。母と同世代やから。
武田のじいさん。
ありがとうございました。すいません、なんかお母さん亡くされたばっかりやのに。
No, trochę niezręcznie.
私は母にとって薄情な娘でしたから。
What?
でも大事な人やったなあって今さら思ったりしてね。
朝が嫌や。毎朝お父やんがおらんことに気づくの。
Oj, oj, oj.
笑っちゃいますよね。
No ale ten Hikaru już chyba nie ma takich uczuć, nie? Do rodziny, ten nowy.
俺、たたり神やったんかな。ねえ、いやや。たくさん死んだって俺がやったん？
Jak on to mówi na wyjebce, nie? Ja wszystkich zabiłem, myślisz tak?
さあ、松浦さんに何したか分かっとるん？
O.
いや。
I właśnie, ach, właśnie w tym momencie Yoshiki dostrzega, jak bardzo ten Hikaru różni się od Hikaru, który był człowiekiem, bo pamięta uczucia Hikaru, jakie miał, gdy stracił ojca. A ten nowy Hikaru nawet nie czuje, nie ma poczucia winy po tym, jak zabił, wiecie, mamę kogoś, z kim dosłownie gadał o tym, nie? On tego nie kuma. A może? Wyraz twarzy?
俺はアホや。松浦のばあさんにも家族がおんのに、どっかで軽く見てたんや。知って重いわ。
ごめん。
何に対して謝っとんの？謝ったって仕方ないやろ。わからんもんはわからんのやから。
Ale nie, niezręcznie.
大丈夫。これから先、お前がまた誰か殺してまったと一緒に罪を背負う。
Chwila. Ale toksik, ale porypane.
のことを分かれば分かるほど、ここにおったらあかんってことも浮き彫りになるかもしれん。
O cholera.
でも、もう目をそらすんはやめたから。
Jeszcze jak zabłyszczały oczy Hikaru na czerwono.
希望ヶ山高等学校に刃物を持った男が侵入しました。男は
どうも。
何しに来よった。
Hear me out.
どこにおるんや。早くこっち来んかい。
今は都合が悪い。
これ、お父さんに渡しといてください。
お前な、いつも人の話も聞かんともっと説明なりな。
On ma taki chill.
いや、何。
Będzie ciężko.
みたいなもんです。
Okej.
大切なプリントほど俺のカバンに紛れとんのは光と変わらんな。
<gasps> Wyczuję coś od niego?
身軽 に人や。背でか。
A, wysoki jest, okej, dzięki za info. Czuję coś, czuję coś. O cholera. Niedobrze.
なあ、君。
え。
ここの子ですか？
Kwok, kwok.
あ、はい。
ああ、そう。あのさ、ちょっと聞きたいことがあるんすけど。
Czy to jest tylko pretekst, żeby jakoś sprawdzić coś?
いいです。
Że na przykład to jego rany na
なん ですか？
ここの村のさ、名産品って何？
ręce?
え、あ、
Serio o to chodziło? Czy nie? Czy on chce wybadać bardziej Yoshikiego? Nie wiem, nie wiem. Chyba raczej coś podejrzewa, coś czuje od Yoshikiego. Raczej mu nie chodzi o pamiątkę. No nie sądzę, by to była jakaś randomowa interakcja, nie wiem.
名産品？
うん。あ
しいたけとかじゃないっすかね。
あ、そうなの。なんか僕ちょっと椎茸苦手なんですよね。
Serio? Dobre są.
出てる感じしません？僕民族学者でさ、ここの集落のこと調べに来てるんですよ。普段は三笠さんとこに下宿させてもらってて。君は何て言うの？
辻中ですけど。
Bada go.
おお、そうっすか、辻中くん。ありがとう。好き嫌いせずに食ってね。
Serio? Ma takie nazwisko? Chyba tak. Pomyśl? Cute!
あ、うんこされてる。
<laughs> 全然平気っす。
Co to było? Co to była za scena? Czy to mi się przyśniło, czy... Nie, to serio miało... Softbox leci, kot mi przewrócił. Patrzcie, on serio zrobił kupę, czyli to była prawdziwa scena, Yoshiki się tak śmiał z chomisia. To jest strona Yoshikiego, której nie znamy.
相棒なんです。飼い始めて12年になるかな。
Szczurek. 12 lat?
そうですよね。ハムスターの寿命って2、3年じゃ。
No właśnie.
こいつは特別。バケハムですから。
いや、でも、ありがとうございました。
君さ、
On już wie.
僕と似てるよ。またな。
Omygy. Będzie miał go na oku teraz.
さっきの彼、なんか持ってるし、混ざってません。
Zmieszany z jakimś duchem.
あれに強く関連するものを持っている。確実にあれと接触している。それに、あの腕の跡。
あれには感情どころか自我もない。
Cholera.
もっと概念的なもんだろう。普通に人の姿をして生活するなんてありえるのか。
No właśnie, on tego jeszcze nie wie, nie?
猟犬がすぐに見つけるか。
Pies? On ma psa jeszcze? Do tego?
はい。
報告は逐一お願いいたします。
事案 AA104 番調査中です。異常性はまだ見当たらないっすね。
わかりました。引き続き調査をお願いいたします。中間報告を怠らないように。
うるせえな。
Jezus! Jeszcze mi softbox leci na... Jak się przestraszyłam.
武田のじいさんに話聞きに行くんやろ。勉強しとる場合かや。
どうやって話すかも同時に考えとる。
あのさ、俺のかけらちゃんと持っとる？
No właśnie, gdzie on go ma?
持っ とる。肌身離さずな。
O.
絶対なくすなよ。
Okej. No właśnie.
それ壊れたら多分俺も無事やないから。は？そんな大事？
<laughs> On nie wiedział.
当たり前や。それは俺の覚悟やから。ま、多分壊れやんけどな。
こんなに静かやったっけ。
O nie, znowu jakiś potwór. Fu.
鈴の音。
Coś się pojawi, zaraz ja się boję.
yoshiki、動かんで。来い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 
O fu!
来い来い。あかん。ダメや。
Bez tego kawałka swojego nie jest taki silny. Niech mu odda tą jego cząstkę. Cassie, nie oglądaj tego, to jest mój kot. Jezu, to jest straszne, nie. Nie!
ほら、お来て。
お兄ちゃん、
もう大丈夫よ。
どうされました？
田舎君。
What? Oni tego nie widzieli? Czy mu pomogli? Czy tylko oni to widzieli? Tylko Hikaru i Yoshiki to widzieli? Dobra, ten blondas spotkał się z Yoshikim, więc już Yoshiki jest na pewno na celowniku. Wiecie, jako podejrzany, że miał jakieś kontakty właśnie z tą klątwą, z nie wiadomo z czym, przez to, że zobaczył tą jego ranę na ręce. To mnie niepokoi, że naprawdę tutaj się jakoś ich drogi mogą przeciąć. Gorzej jak on zobaczy Hikaru, bo od Hikaru to on na pewno coś wyczuje. Jak ta laska u nich w szkole, ta dziewczyna coś wyczuła od Hikaru, gdzie ona tylko trochę słyszy je, no to on tym bardziej wyczuje. To, że ten chomik jest duchem, to jest dla mnie powalone. Creepy był ten odcinek. Ja to nie lubię takich strasznych rzeczy, bo się boję. Więc sorry, ale mnie to przeraża. Aż mnie zastanawia, jak to w mandze wyglądało, bo mangę to potrafią naprawdę zrobić przez to, że wiecie, manga też nie ma kolorów. Mangi są często takie, no, przerażające. No cóż, czekamy co dalej. Chyba teraz, zobaczcie, nawet jak Yoshiki uciekał przed tym potworem, to złapał Hikaru i z nim uciekał, nie? Więc wydaje mi się, że Yoshiki naprawdę już zaakceptował tego Hikaru. Już nawet powiedział, że razem będą w zbrodni, jeżeli Hikaru znów kogoś zabije, no to już jest powalona relacja. Ale ewidentnie mogą na sobie polegać. Okej, dzięki za oglądanie. Oczywiście łapkę zostawcie, jeżeli wam się podobało i odsyłam do Tipply, jak ktoś chciałby mnie wesprzeć donatem. Trzymajcie się. Sayonara.